Mieć przygotowane ubrania właśnie na tym krześle. pięć minut na ubranie się, dziesięć minut na zjedzenie śniadania, pięć minut na umycie zębów i wyjście z domu. Dla mnie punktualność jest ważna. Szybciej, ruchy, ruchy, zbierać się, bo za chwilę się spóźnimy do The Voice'a. Jezu, jak zawsze muszę ich popędzać. Szybciej, szybciej, bo spóźnimy się na galę The Voice'a. Zostało nam dziesięć minut. Szybciej, szybciej, no! Nie lubię wchodzić, jak na przykład jestem spóźniona. Szybciej, szybciej. To nie lubię wchodzić i na przykład mówić, przepraszam za spóźnienie. To jest takie, takie niefajne.
Czy ta dokładność to się przekłada na naukę na przykład, na ścisłe przedmioty?
Tak, i na przykład ja bardzo lubię yy, przedmiot w szkole biologię, bo na przykład mogę prowadzić różne doświadczenia. Chciałam kiedyś pracować właśnie jako laborynt, laboryntka, <laughs> nie wiem jak to się mówi do końca. Na przykład jest koleżanka ze mną w domu, to lubimy sobie wziąć kocyk i wyjść na pole i zrywać różne kwiatki, trawy i mieszać to wszystko ze sobą. Bawimy się, że to na przykład jest mikstura, yy, która na przykład uratowałaby jakiś świat, jest jakaś magiczna.
Jesteśmy bardzo dumni, po prostu.
To jest niewiarygodne, że mamy taką córkę.
Tak. Trzymamy kciuki i po prostu i to jest najważniejsze, że ona spełnia swoje marzenia, swoje pasje.
Ten występ jest dla mnie taką przygodą jak najbardziej i nawet jak się nie odwrócę albo nie przejdę dalej, to jeszcze będę bardzo cieszyła, że tutaj jestem.
Ja nie mogę się doczekać, będę oglądać, trzymać kciuki mocno.
Dobrze?
Dobrze?
Dziękuję.
Powodzenia.
Gdzie latarka? Gdzie latarka? Jest.
Jest już ktoś?
Ktoś się dostał do programu bez naszej pomocy.
Ingerencji.
Po prostu zaśpiewał tam gdzieś.
Jak ja lubię ten, ten kawałek, lubię, uwielbiam go.
Chodź, pokażę ci świat, lśniący życiem i piękny świat, na który nie okiem, ale sercem czystym patrz.
O.
No ładnie, ładnie.
Będziesz dziwić się w głos. Otwórz oczy szeroko i rozejrzyj się wokół. Cuda otaczają nas, wspaniały świat. Dziś mam go przed oczami tu.
Ładnie.
Czy ktoś się znajdzie, co nie
Ładnie.
O, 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 otwiera się.
wierzy w to lub wierzyć nam zabroni? Wspaniały świat. Dziś mam go przed oczami Dywan unosi mnie, a ja już
Disneyowskie, nie?
Aladdin.
wiem, że nasza podróż będzie jak ze snu. Wspaniały świat, dziś mam go przed oczami tu. Dywan unosi mnie, a ja już wiem,
Bierzemy?
ja już wiem, że nasza podróż będzie jak ze snu.
Jak się, to dawaj, no.
Wspaniały świat, wspaniały świat.
Cześć!
Cześć!
Nie płacz, nie płacz, nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Nie płaczemy, nie płaczemy, nie płaczemy!
Uśmiech teraz, uśmiech proszę.
Nie płacz, nie płacz, bo tu miejsca brak.
Chodź, chodź, wszyscy chodź.
Przytulasa od ciotki, no już. No już. Łzy szczęścia po prostu, emocje.
Dzień dobry.
Widzisz, wujek Thompson ma zawsze chusteczki.
Chodź, przytulam.
Chodźcie, zrobimy dla niej falę, falę zwycięstwa.
Cześć, skarbie.
Proszę, proszę złapać mnie za rękę, ja zaczynam.
Tak jest.
O, zobacz.
Uwaga. Czekaj, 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 to dla ciebie będzie, ja zrobię, uwaga.
Ale jak chcesz, żeby... A, dobra. Trzy, cztery.
I z drugą, i drugą. Tak jest. Jest lepiej, jest fajniej, jest śmieszniej. No i gitara.
Pogadamy sobie? To zostań tu. Jak masz na imię?
Natalia,
Natalia ma lat?
jedenaście.
A masz muzyczne korzenie w, w rodzinie? Czy od ciebie?
Nie, nie.
Nie?
Ja też nie miałam, ale okazało się, że moja babcia świętej pamięci, jak pasła krowy, to śpiewała po prostu i po niej odziedziczyłam mój talent.
A, pod, a potem
Może stąd...
A
A
masełko.
potem...
później wyszło Mysłowianie i wszystko się zaczęło.
<laughs> To to jest babci choreografia.
Dokładnie tak. Słonko, a co jeszcze poza śpiewaniem lubisz robić?
No ogólnie lubię bardzo lekcje biologii, bo tam mogę badać przez mikroskop.
O!
Bardzo lubię mikroskopy
O, czy będziesz naukowcem, czy lekarzem bardziej?
Wow!
Naukowcem.
Naukowcem. A jaką konkretnie dziedzinę?
Wow!
Chciałabyś dziś zwierzątkami się zajmować?
Y, Nie, ja zajęłam jakby badaniem przez mikroskop, czyli jakby biochemią taką.
Przez mikroskop?
Biochemia.
Wow! Ale słuchajcie,
Przez mikrofon już nas badać.
Ty masz jedenaście lat.
jedenaście lat i powiedzieć, że będziesz się biochemią zajmować, to jest niesamowite.
Powiem ci teraz coś, w co nikt tu nie uwierzy, nawet Thompson, ale ja studiowałem biochemię, więc yy, najpierw sobie przypomnę cokolwiek z tego, a później chętnie ci opowiem yy, troszkę o wiedzy, którą zdobyłem pomiędzy lekcjami w grupie Thompsona i Barona.
Gdzie będzie gitara i śpiewanie.
Filmi i biochemia, mikroskopy, wszystko o czym marzysz.
A, a co, <laughs> co udało ci się zobaczyć przez mikroskop? Co oglądałaś?
No, liście, trawy, no
Przyszłość.
O, to coś w moim
i...
Kwiatki! A kwiatki?
klimacie, w moim klimacie.
<laughs> Nie.
No to... To słuchaj, to przynieś na nasze lekcje mikroskop.
I będziesz Dawida pod mikroskopem oglądać.
Tak.
Włożymy kwiatka pod mikroskop.
A, tak. Na szczęście my nie potrzebujemy mikroskopu, żeby e, docenić twój głos, bo twój głos jest taki wielki, taki, tak rozsadził to wszystko i mam nadzieję...
Jaki wielki jest?
Taki o!
Jaki?
Taki!
I mam nadzieję, że pójdziesz tą ścieżką do mnie, bo bardzo chciałbym się zająć tym twoim wielkim głosem, kochanie. Jesteś super. Ja mogę się sobie spytać, czy ty już wiedziałaś, do kogo pójdziesz, jak przyszłaś tutaj?
Tak. No, miałam takiego. <laughs> Tak, tak,
Ale
Pomysł, tak?
tak, tak. Nie wiem, miałam takiego albo taką.
Takiego miała, takiego.
O, to już przegrałam,
Albo takich może.
Albo
no.
Może takich.
taki. No dobra, to posłuchajmy twojego wyboru.
No to ja bym poszła do Kleo.
Do takiego Kleo!
Do takiego Kleo!
Takiego Kleo.
<laughs> Ale jakie one są sprytne, te dzieciaki!
Takiego Kleo. To świat nie widział.
Jakie są sprytne!
Tak! Nie ogarniesz tego!
Cześć! Cześć, kochanie! Witaj u mnie w drużynie. Piąteczki zbijamy! Tak mała dziewczynka z tak olbrzymim głosem to jest materiał do wypracowania, to jest diament do szlifowania. Ogromnie się cieszę, że jest ze mną.
Jestem Madzia, Magda.